Wczoraj zauważyłem w pracy, już nie tylko wczoraj, no to jest ważne. Przekazując triki ludziom, jak żyć, żeby być pełnym energii, dobrego Tao. Nie tylko ryż, bo to jest ważne, dobra dieta, ryż. Fajna muzyka też się przyda. Najlepiej taka muzyczna, w miarę muzyczna w pracy, czy przed pracą też, po pracy. Nie za głośna, różna, różnoraka, kulturowa, kulturalna. Eee, I taniec. Nie tylko ryż i banany, w pracy ryż i maślanka, eee, sól, odrobina tylko z poranka. I ruch przy kasie, na przykład stojąc, tańcząc, przechodząc z pięty na piętę, piętą piętę uderzając i myśląc, że tak tańce kiedyś powstają. Kiedyś powstały. Tańce kiedyś tak powstały. Potrzeba ruchu, zmęczone nogi i zauważone, że kiedy człowiek przy, obija piętą piętą albo podnosi piętę i okrężne robi ruchy okrężne, rozluźnia e, mięśnie, naciąga, rozciąga, uderza krążenie, obija mięśnie, czyli takie masażowe też. I to jest dobre. Dobre jest też to rozciąganie, wiadomo, kręgosłupa, e, taniec do, do muzyki delikatnej też jest kołysanie, przyjemne, ponieważ rozładowuje te napięcia, rozciągi kręgosłupa. Lepiej sprzyja to w obsłudze klienta. E, przyjemnie się wytrzymuje bardzo wiele godzin w dużym ruchu. Ważne też jest nie kumulować sobie złości, nienawiści do klienta, tylko na sobie w głowie powiedzieć, że na przykład, e, że na przykład e, zrozum- wiadomo, że jesteśmy w rozmiarze, że ktoś przychodzi wkurwiony, zły czy coś jak, tylko sobie w głowie tłumaczyłem modlitwą, że ja nie jestem jego przodkiem, że nie chcę tak iść do taty z jakimś żalem do życia, że nie wie, jak się kochać ileś godzin, żeby być spełnionym, żeby przychodzić do ludzi w pełni miłości, kochający siebie. Następne. Jeżeli ktoś jest skumulowany, warto, to jest dobra metoda, warto yy, wystawić się przy ulicy, stanąć sobie przy ulicy, jeżeli ktoś ma przerwę czy coś i krzyknąć sobie w stronę samochodów. Bardzo dobrze jedziecie, jak ładnie jeździcie, brawo, brawo, tak. Takie wyładowanie powoduje ulżenie w nas energii, napięcia, złości, kumulacji, w wyniku której starzeje, w wyniku e, rozładowania odstarzewamy się, wymładzamy. Napięcia z, psychiczne z mięśni też ukojewa. Masaż też jest wskazany po pracy, masaż prysznicem ciepłym. No masaż w ogóle z partnerką, z partnerem to najlepiej, bo to trzeba się doglądać najlepiej tak co wieczór, to jest wtedy rajsko, przynajmniej tak po, po pół godziny się wymasować plecy, stopy i dłonie, nawet łydki też.
Szczególnie kiedy pracujemy stojąc. Jak siedząc, to też e, pośladki, warto, wiadomo, kręgosłup przede wszystkim kark, ręce, e, triceps, e, dłonie. To jest ważne. Rozładowają napięcia, złości i wtedy jesteśmy wśród siebie fajniejsi. O to, co chodzi o Chrystusowi z Nazaretu. Fajniejsi tacy jak w rodzinie. Kochający się, kochający życie, pełni tacy wigoru, zadowolenia i przychodzi takie zrozumienie, że czasem właśnie teraz po tym tygodniu, szczególnie teraz ciężkiej pracy, że kiedyś ludzie właśnie tak żyli. Dużo ruchu, dużo tańca, nie spieszyli się zbytnio, oszczędzali też tempo, dożywiali się z przerwami. Nie takimi, myślę właśnie, no szczególnie na wsi, nie takimi, bardziej takimi, nie takimi jak trzy razy posiłki w ciągu dnia, tylko jak w raju, no, jak trzeba było, to chwytali sobie chleba, obgryzli jedną kromkę chleba i robi, dalej robili na polu. I mieli siły. Na cały dzień zrobili więcej, bo nie żyli nie jak w więzieniu jakiegoś dziwnego klatka, numer, obiad, posiłek, czy na obozie takim, bo to taki więzienny jest jakiś dziwny taki schemat. Tylko bardziej paradajsowo, rajsko, rajski, taki system rajski schemat. Jedząc wtedy, kiedy potrzeba. Ruszając się ile potrzeba. Więcej ruszając się, bo więcej człowiek zrobił. Nie mógł siedzieć, ustać, siedząc, bo yy, chyba że z dzieckiem. Bo uwaga na dziecko, albo przypilnować dziecko, albo ktoś starszy, żeby odpocząć, starszy, żeby odpocząć, albo ktoś młody, żeby zjeść coś i zaraz tak wychodziło właśnie ochota pójść, zrobić więcej. Yy, z planem takim rajskim oczywiście zdrowo edukowani, żeby przez starszych, żeby kochać się, pójść się kochać ze swoją partnerką, jak się swoje zrobiło, pójść się masować, całować, pieścić, kochać, dogłaskać, domywać nad rzeczką, czy z wodą taką, yy, uczesać partnerkę też, pomóc, yy, higienicznie zadbywając się o partnerkę, o partner, partnerka, luster nie było, przecież nie mieli. Całowali się, podziwiali, delektowali. Było dużo, dużo piękniej. Stąd muzykę ściągnąłem, lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia, trzydzieści, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, tysiąc dziewięćset czterdzieści, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt znalazłem polskie przeboje. Inspiracja czasów tamtych dawnych. Myślę, że jest tu głośnikiem, ale Przyczyni się do czegoś więcej, bo to idzie wśród ludzi poznać coś więcej, szczególnie póki są jeszcze wśród nas starsi, którzy takie czasy jakieś tam dawne pamiętają i w nich zaistniewa faktycznie, zauważyłem przy Jantor czy Santor, ta piosenka, piosenkarka, która nagrała płytę Pamiętnik, mamy w pracy przypadkiem od pana Krzysztofa do słuchowiska, znaczy jego płyta, ale właśnie przesłuchane, to zauważyłem, taka pozytywna muzyka nastrojewa klientów pozytywnie, na maksa pozytywnie, przyjemnie przychodzą, nie ma muzyki zbyt yy, mocnej, jak w radiu puszczają, albo nie ma muzyki zbyt dyskotekowej, czy nie ma zbyt smutnej, mentalnej, takie przeskoki jeszcze w radiu robią, nie ma na przykład yy, zbytniej wiązki wiadomości. Moim zdaniem w radiu powinni przekazywać informacje bardziej jak w R M F F Max, to jeszcze fajnie, muzyka R M F Max pozytywnie jeszcze też gra, bo tak bardziej energicznie, niezbyt energicznie, ale właśnie tak żywiołowo. To jeszcze fajnie. Tak do, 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 do funkcjonalnie funkcjonowania w życiu. No ale no tam ktoś jak słucha muzyki w pracy czy gdzieś, to też musi uważać, że mentalna muzyka jakaś może za bardzo człowieka w depresji, albo zbytni smutek, albo szczególnie starsi w domach, zamknięci, włączają radio, nieraz nie zdając sobie sprawy, to jakaś hipnoza, jeden czy z czynników osłabiających. Nawet nie wiedzą, nagle się łapią, że jakieś wspomnienie drastyczne, akurat muzyka, hit, jakieś czasy komunizmu, może, może jakieś rozstanie, miłość dawna, wspomnienie, skojarzenie niepotrzebne, do tego jeszcze wiele czynników, jak jakieś niedożywienie właściwe, tylko takie gorsze, za dużo telewizji, za mało tańca jakieś, mieli za mało ruchu, kiedyś bardziej na wsiach. Starsi też telewizji nie było, to z młodymi się trzymali, z, rodzina, z rodziną, młodym błogosławili, żeby się szczęśliwili i nie narzekali na życie. To też wiedzieli, że przodki, nie przodkowie to rozumieli, się bardziej radują, bo też sami tak byli traktowani i życzą kolejnym też, żeby od najmłodszego właśnie się całowali, głask-, tańczyli, a kiedy już mogli, to już właśnie, żeby dzieci robili, to też, żeby się kochali od bardzo wczesnego okresu, no tam szesnaście, na wsiach piętnaście przecież, to już się kochali, robili dzieci, to już się całowali, głaskali, dopieszczali. Było dużo miłości i o miłości, nie było nadnapiny w ludziach, teraz to widać w ludziach nadnapina, brakuje im opiekuna osiedlowego takiego, co by wziął ich codziennie rozgrzewka rano, fajna gadka, motywacja, zrozumienie i odciągnięcie od gier. A siedzą przy grach na przykład, <clears throat> bo w niektórych miejscach W dzisiejszych czasach nie bardzo mają co robić, no to yy, siedzą yy, też zamiast przejść się na przykład dookoła osiedla, nawet jak ktoś prowadzi, to jest w, w pandemizacja jakąś szkołę, czy jakieś tam yy, pracę w domach, w domu, w mieszkaniu, to powinien wychodzić kilka razy nawet w ciągu dnia, robić przerwę, odchodzić od komputera, wychodzić się, przejść, nawet po osiedlu, zrobić kilka, kilkadziesiąt kroków, dotlenić mózg, organizm, odpocząć od ledowego ekranu, doposilić się nawet polecam właśnie idąc na taki spacer, żeby wziąć sobie bułkę, czy bagietkę kupić, wziąć jabłko na przykład, czy, czy kto jaki woli owoc, marchew może też wziąć na przykład, żeby zagryźć właśnie, rozładować też napięcie gryząc yy, marchew, rozładowanie yy, napięcia w okolicy mięśnia, yy, okolicy żuchwy. Rozładowuje też psychicznie właśnie mięśnie, też ukojewa yy, głowy, ukojewa też psychi- w psychice, też daje ulżenie takie, co przyczynia się do stanowienia młodzieńczości w życiu swojej żywotności. Co jeszcze? No to właśnie to zauważyłem, że to sprzyja się ku stanowieniu siebie higienicznie, czyli zdrowiej. Zdrowszego stanowienia się w przetrwaniu za życia swego, tak jak wnioskując właśnie, liczę, że właśnie, że w Watykanie uda mi się wystąpić, to będę mógł przemówić to summa summarum, takie zrobić jedno wielkie summa summarum. Nagrania też puścić, te, które mam już nagrane. Zrobić summa summarum, nawet bym mógł robić właśnie yy, no, nagrania i po każdym nagraniu odsłuchanie kilku ze świętych z John Paul Second Team i też przekaz, yy, to mam przekaz, to i wtedy na koniec sum, taki summarum jeszcze na dodatek, jakby coś mi przyszło, natchnęło z wyniku wysłuchania tego wy i to się liczy, wśród kogo przebywamy, to bym mógł dodać jeszcze takiego suma na godzinę, dwie przemówienia, nagrać sobie to przy okazji na stronę, na strony świata wszystkie. No i maślanka na, na hormon stresu, żeby maślanka, rozciąganie mięśni. Nawet zauważyłem w zeszłym roku, muszę do tego wrócić o poranku, przed pracą dobrze jest właśnie zrobić tą rozgrzewkę W F-owską, która zajmuje dosłownie minutę. To jest rozruszanie stawów swojego organizmu. Do tego warto też rozciągnąć sobie na przykład nogi. To jest proste ćwiczenie, to też dodatkowa minuta.
I już jest lepiej nam jechać na przykład rowerem do pracy, czy ktoś chodzi. Po pracy też warto. Nawet w trakcie pracy warto też, ktoś robi przerwę sobie na papierosa, czy przerwy ktoś robi na papierosy w firmie, to też warto. Tak powinno być właśnie, że robią sobie przerwy, idą się rozciągnąć, porozciągać mięśnie. To zajmuje minutę. Drugie minutę na przykład rozruszać się z modlitwą też. Warto się przeżegnać po prostu w imię Ojca, w imię Syna, w imię Ducha Świętego, tylko tak powoli, z głową, rozruszać stawy, rozciągnąć stawy, ochłodzić ręcznikiem, zimna woda w łazience, ochłodzić sobie twarz, oczy, szczególnie którzy pracują w miejscach, gdzie jest dużo ekranów L E D owych, świateł, yy, ulżyć na karku, za uszami, też przytrzymać sobie ręcznik mokry, nawilżony. Yy, okolice przed, za, przed nadgarstkami też można ochłodzić, jeżeli jest zbyt ciepło yy, komuś, czy nad kostkami też, yy, robotnicy na przykład. Wtedy bezstresowo, kiedy mamy niwelowany stres, czynniki stresu, czynniki kumulujące w nas nadnapięcia, antygodności naszej takie, czy jakieś kogoś niemiłe traktowanie nas, bo ktoś jest napięty, wyszedł z domu i idzie jak taki zombiak, pełen jakichś napięcia, złości i próbuje się na jakieś wyładować i wyładowuje się, trafia na nas. Wtedy oczywiście nie traktujemy tego atakiem słownym, podnoszenia głosu swego, bo czasem możemy, ale czasem może kogoś przerazić innych dookoła. Może na przykład być to nadwysileniem nas, niepotrzebnym nas rozharmonizowaniem, zdysharmonizowaniem, tylko właśnie nawijka swoja modlitewna, stanowiąc właśnie swoje dobro do tańca, do muzyka, myśląc sobie pozytywnie i stanowiąc komuś takiemu zrozumienie tego, ale mówiąc sobie w myślach, modlitwie, że właśnie, że, że takiego kogoś nie lubimy, że mamy kogoś takiego w dupie, że nas taki ktoś nie obchodzi, że najchętniej takiego właśnie wzięlibyśmy do przodków, żeby se szedł właśnie i się tłumaczył swoim przodkom, że się zachowuje gburowato, że takiego nikt nie chce i my też nie chcemy takiego. Najlepiej niech taki sobie nie wr-, nie wraca do nas, dopóki nie będzie grzecznym, kulturalnym człowiekiem. I tyle. To trzeba tak stanowić sobie szczerość, zdrowie, stanowienie zdrowia, młodzieńczość. Nie ma nadnapiny, nie ma dysharmonii i nie ma y, antybłogosławienia sobie, stanowienia swojego błogosławieństwa. Błogosławienia. I przodkinie wtedy są dumne, zadowolone. Wtedy jesteśmy bliżej swoich przodkiń, przodków, obecni za życia. Nie musimy umieralskować, żeby doświadczać rajskowatości więcej za żywota. Nie musimy umierać dużo przedwcześnie. Możemy właśnie ze spokojem doświadczać tej e, mądrości, takiej czerpalności, jak mieli nasi przodkowie, przodkinie, żyjący jeszcze pięćdziesiąt lat temu bardziej w innym trybie.
Pełnią pełniejszą mieli. Teraz to jest takie zaburzone. Także warto to odratować. Polecam. Konrad Jakub Bizon osiem trzy jeden dwa jeden osiem zero dwa zero siedem cztery. To mogę jeszcze nawiązać do końca, do tych opowieści. I to będzie ku młodzieńczości.